Cześć, witajcie, z tej strony ja, Michia, to kolejny odcinek na kanale. No i dzisiaj lutujemy tą twierdzę. Twierdzę, fortecę, fortecę. Bo w poprzednim odcinku sobie ją wyczyściliśmy. Stało się kilka ciekawych rzeczy podczas tego. Możecie sobie wbić i, i obejrzeć. A dzisiaj sobie ją po prostu lutujemy. Mm. Zdecydowałem, że bestia jest sentymentalna i więc jej nie zabiję. Ale zdecydowałem też, że no cała ta cała ta biblioteka na pewno idzie do no do śmieci. W sensie jakby chciałem tu zamieszkać, ale kiedy zobaczyłem, że respią tu się od nowa przeciwnicy, pillagerzy, tak? To uznałem, a dobra, walić to, po prostu zabiorę to, co się da. Lure trzy, piercing trzy, to mi się nie przyda. Przydadzą mi się na pewno książki. Mam nadzieję, że połowę ekwipunku nie będą mi zasypiać książki. Aczkolwiek trochę sobie bym ich zebrał mimo wszystko. Acz myślę, że na dwóch stakach się zatrzymamy. To sobie też zbieramy. Jest ktoś. Albo to bestia. W każdym razie wolę sobie stanąć tak, czuję się bezpieczniejszy. Protection dwa, wezmę. Dołożymy sobie do czegoś może. To sobie wezmę na pewno książkę, bo książki, książki chcę stąd pozabierać i po prostu później zrobić yy, tak na dobrą sprawę na cały odcinek content z tego, jak czytam książki stąd. Na... Jezu, ta bestia jest creepy, ją zabiję chyba. Na pewno chciałbym pozbierać też różne takie akcesoria bardziej tutaj kowalskie. Y, może się kiedyś przyda, kto wie. Jak już się os- jak już się zatrzymamy w jednym miejscu na długo, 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 to, to na pewno się przyda, to nie wątpię. Yy, no powiedzmy, że nuggety też zbieramy. Yy, zabieramy to, zabieramy to. Dwie złote motyki. Yy, bardzo yy, użyteczne, tak, sto procent, no scam. Bestio, czy ja cię dosięgnę tak, żebyś ty mnie nie biła? Halo?
Ała. No, ten co mnie do bestii próbuje pchać w ogóle, ham. Ja chcę sobie spokojnie tylko okraść ich z wszystkiego. O, widzicie? O tym mówiłem, że się respią. Ała. Nie mam łuku. Nie, wiecie co? Pierdzielę tą bestię. Bo to się źle skończy. Wezmę na pewno sobie to. Przerobię sobie szybko na siano. I jak będzie jakiś crafting, to sobie zrobimy więcej chlebków. O. O wilku mowa. Tutaj raczej nikt się nie będzie respić. O, na pewno to sobie bierzemy. Dobra, zniszczę tym, żeby nie niszczyć innych moich yy, wyposażeń. Yy, dobrze. Strzały, kusza. Wiecie co? Jakby wezmę to na razie, ale później nie będę miał jakiegoś problemu, żeby to po prostu wywalić. Yy, jeszcze tak, zostało... O kurde! No cóż, yy, dlatego mamy spawn point. Yy, na pewno nie będzie dla mnie problemem, żeby te strzały wywalić. Aczkolwiek problemem dla mnie jest to, że trochę często mi się ginie. Nie podoba mi się to zbytnio. Aczkolwiek, no cóż, tak bywa, nie? Trzeba, czekajcie, mm, bloczki. I swoją drogą samotykę wezmę, bo tam jest dużo siana. Yy, ktoś do mnie strzela chyba z kuszy. O, tu jest jakiś... Kurde, bo teraz tak trochę sobie myślę, że w sumie jeśli to tak ma wyglądać, to trochę poprzedni odcinek poszedł na nic? Tak w sumie? No. No bo jeśli, no bo jeśli jakby... Mm, jeśli oni się tu respią, to w zasadzie poprzedni odcinek, który polegał na tym, żeby to wyczyścić, poszedł na marne. Mogłem to wszystko dolutować wtedy, ale tego nie zrobiłem. No chodź. Co? No do łódki. Dobra, plus jest jeden. Udało się go pakować do łódki.
Weź chleb. To jest, wiecie, taki pora... O, i przy okazji sobie to pozabieramy już. Takie lepsze jedzonko. Typu mięsko. Jest tu surowe coś? Dobra, zjedz kukiet Salomona. O Jezu, ile tam jest tych illagerów. Dobra. Aczkolwiek wieża jest zlutowana, chociaż tyle. I trochę widzę, że jest przypał z tym, że nam się już ekwipunek zapełnia. Ale no cóż. Trudno się mówi. Y, tarcza, tarcza, tarcza. Gdzie mam tarczę? Tu jest tarcza. Wolę chodzić już teraz z tą tarczą, żeby nie wrócić na tarczy. Hm. Dobra, bo to jedzenie za dużo miejsca mi zajmuje. Wypad. Czysto? Chyba czysto. Szczerze wezmę sobie pewnie jakieś łóżko zaraz stąd. Podejmie, podejmę sobie decyzję tak na szybko. Bo niestety wy mi nie pomożecie. Niestety, niestety. To już był chyba ten moment, gdzie ja zrezygnowałem z lutowania, że tak to ujmę, na żywca. Więc tutaj już będą mogły być rzeczy takie, takie, których ja po prostu nie zebrałem. Szczerze, jak jest jakieś jasno-niebieskie, tak, takie bardzo jasno-niebieskie, bo to jest cyjan. Szczerze, wezmę sobie fioletowe. Dobra. Stąd już nic więcej. O Jezu. No i badomen, nie? To teraz tylko się modlić, żebym wioski nie znalazł. W sumie. Ale że chłop snajper i do tyłu strzela, nie? No, podziwiam. Ale że ja badomen dwa? Ale że ja nie podejdę? Dobra, ta wieża jest zlutowana. W zasadzie to to piętro jest ogarnięte. Widzicie, oni tu mają jakiś spawn, tylko że po prostu... Pewnie tutaj na tych dywanach jest jeszcze jakiś spawn. Multum jest tych spawnów pewnie. Dobra. Do piachu z tobą. O, no to, to jest spawn na pewno. Tego jestem. Tu gdzieś jest.
No fajnie, że sobie chociaż trochę podekspimy to, co straciliśmy. Aczkolwiek nie widzę tutaj wyjścia na jakieś wyższe piętro. To znaczy, wiem, że jakieś jest, ale chyba... Chyba jedyną drogą jest ta wieża. Wiecie, jak już tak zbieramy w sumie ten badomen, to tak w sumie... Oha, bo to nie jest jako... O, dobra, no to nie, tego nie zbieramy. O, ile wełn... Mhm. Ile jest... Są... Mm. Kurde, jestem fanem kolorowych rzeczy. Na pewno zbiorę ten baner. Na pewno zbieram te przedmioty. Są... Dobra, znajdę crafting. To będzie gites. Czysto. Czy tu jest coś pozapisywane? To jest ważne pytanie. Nie, czysto. Yy... O Jezu, to bierzemy na pewno. Tak, tak teoretycznie. Jest tu gdzie... Były tu lumy na pewno, nie? No jest lum. Powiedzmy, że biorę sobie taki baner. Dobra, nie będę się w to teraz bawił, ale chyba... Chyba ten baner z globem jest cenny. Chyba. Stąd nic. Jezu, dobra. Y, tu był chyba crafting, więc tak jest, więc dokraftuję sztabki samorodków, żeby już też zrobić sobie miejsce. I teraz tak, to jest miejsce, gdzie robimy sobie y, kosz. Yy, tak, na pewno to idzie. Książki nie idą. Oj, powiem wam, że cienko. Cienko będzie. Ile to ma użyć? dwadzieścia. Super. Kolejna książka, którą sobie zabieramy. Dobra, jeśli to jest baner z globem, to to sobie biorę, bo ten baner mi się podoba i jego sobie w domku powieszę i raczej w takiej kolorystyce ja bym go też zrobił. Yy... Stąd już nic.
Stąd coś pewnie będę brał. W tej wieży jeszcze nie byłem swoją drogą, bo nie widziałem wejścia, więc się po prostu przekopiemy. O, tam jest chyba kolejna biblioteka. Dobra, wezmę siano. Jak stąd zgarnę dużo siana i to nie będzie od bociana. Yy, nie. Yy, o Jezu, ile strzał, o Jezu, o Jezu. Mm. No dobra, trudno się mówi. Tak wiem, mówi się trudno, a nie trudno, ale ja sobie lubię zamieniać po prostu sylaby. Dobra, wywalam ten baner. Yy, zamawiał ktoś McDonalda. O, bo to jest wejście stąd! Dobra, to zbieram sobie trochę tych książek, żeby ten drugi stack nie był taki połowiczny. No, jest gites. Tu nie ma dzwona. Wydawało mi się, że widziałem dzwona. Nawet mi hita nie sprzedał. Więcej strzał, dobra. Te strzały odkładamy. Zwykłe są lepsze. To znaczy nie są, ale ja mówię, że są. Bo jest ich więcej i się stakują bardziej z tym, co mam przy sobie. No i tutaj się zaczyna. Zbieranie dwa jeden trzy siedem przedmiotów, które być może nigdy mi się nie przydają. Rezistka. To se golne. <laughs> Dobra, ten omnibus banner mi się nie podoba, więc go nie biorę. Zmieniłem zdanie. Dużo szklanych butelek, dużo... Wiecie co? Akurat Blaze Powder to ja sobie wezmę. Nie będę tłumaczył teraz dlaczego. Ale po prostu. Saturacja? Uuu. Saturacja, co tu daje? Full hunger bar. O, to to jest takie, takie mocne jedzenie w sumie. Instant health. Dobra, mam rezistkę slow falling. Jak zobaczę kogoś, kto będzie próbował mnie zabić, to się obuduję tak szybko i se wypiję rezistkę. A w sumie dojem tego ziemniaka, jeden slot więcej.
Tu jest clear, nie? Book. Paper? Nie, nie stakujemy się. Yy... Ale, ale mam teraz house yy, w głowie, jakby, żeby wziąć wszystko, ale żeby to szło szybko. Wędka na zero. Yy... Byliśmy już tutaj, ale przez to, że tu są przeciwnicy, to ręce mi się trzęsą trochę jak w poprzednim odcinku, więc wcale nie jest lepiej. Chyba nawet jest gorzej. Take book. Tu coś bogatego? Nic, nic, nic. Tu byłem. Okej. Na pewno nie wziąłem jednego brewing standa z dołu. O, ciasto jak będziemy wracać, to w sumie sobie mogę podjeść. Fu, jeszcze potki na laka. Oh. Jak ja mam się z tym wszystkim zabrać w dalszą podróż? To jest po prostu niemożliwe. Nie no, potek na laka nie odmówię. Nie są już tak O P jak były kiedyś, ale dalej są... To jest uncraftable i tylko dlatego to biorę. Bo tego się po prostu nie da stworzyć. Bo jeszcze żeby było, że to da się stworzyć, ale jest drogie, to tam... No i co z tego, że jest drogie? Stworzę, jak będę potrzebował. A to jest... Po... O, tu był koks. Teraz jakbym spadł. O Jezu. A. No i tu se generalnie odhaczyliśmy w tym momencie całą chyba konstrukcję. Chociaż mi się kojarzy, że była jeszcze jakaś skrzynka z cennościami. Nie, jakby... Wypadł z tym oknem. To obczaliliśmy wszystko. To, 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 to. Ej, szczerze to jest chyba wszystko. Mogę się mylić. Ale chyba się nie mylę. Raczej ja się nie mylę, okej, ja się nie mylę.
Chciałbym coś wziąć z tego jeszcze. Taką customową potkę bym chciał jakąś. Jeszcze. Chcę sobie wziąć stąd coś takiego właśnie custom taki. Taki totalny custom. Walić te kowadła. Jeszcze tą yellow potkę bym sobie wziął. To i tak już mamy dużo takich custom, custom itemów. dziesięć użyć i tak by się już raczej nie przydał, bo raczej wychodzimy. Czy się bestia odrespija, czy ja jej po prostu nie zabiłem? Mam wrażenie, że zabijałem tą bestię, aczkolwiek mogę być w błędzie. Lumów nie zbieram, bo nie mam miejsca. Trzymam bloka, jak tu wychodzę, bo ostatnio dostałem... To znaczy ostatnio wyłapałem na ryj, po prostu. Od właśnie takiego kolegi. No, powiem wam szczerze, że jestem zadowolony ogólnie z tego, co tu wynieśliśmy. Pomijam fakt, że w ogóle wynieśliśmy stąd koksa. Więc jakby to już jest i tak plus dziesięć do oceny. A wiem co... Jeszcze N. Mm. Jedna rzecz idzie out. Jedna rzecz. Ten kilof jakby... Nie widzicie tego kilofa. Ten kilof to jest enchant już. Fajnie byłoby... Też wiecie, jakby ja nie zabiorę wszystkiego, co mam raczej przy sobie. No bo mimo wszystko, no nie mamy tyle miejsca. Aczkolwiek, no cóż, zgarniamy enchant. I no cóż. Gdyby to była leśna posiadłość, to bym to spalił. Ale że to nie jest leśna posiadłość, to nic z tym nie zrobię. Ale myślę, że jakiś ja z przyszłości, jeśli będę zwiedzał jeszcze kiedyś te tereny, to raczej będę wiedział, że to jest miejsce, w którym już byłem. Tym bardziej, że mam nagrane, gdzie byłem, a gdzie nie, więc No cóż, yy, jeszcze z takich rzeczy. Na pewno sobie zbierzemy jeszcze te snopki, no bo jedzenie. Yy, no i idziemy do lodowej jaskini. I teraz tak. To są przedmioty, które tutaj na dole, te, o tutaj jeszcze mam dwa paski, które zabieram. To na pewno zabieram, tego jestem pewny. Też widzicie, plus jest taki, to mi teraz zajmowało cały ekwipunek, ale też dużo przedmiotów z tego ja już posiadałem, przez co... No cóż, jakby to ująć po prostu... Yy, zaoszczędzam miejsca. Na przykład dzwony. Yy, tak, tak. Tak to przerob... No, w sumie się można przespać. Yy, to przerabiamy na chleb. Dużo chleba. Potrzeba chleba. No i mamy czterdzieści osiem chleba kolejne. Więc mamy półtorej staka chleba. To, to jestem w stanie nosić jeszcze na pasku. Chciałbym tego protectiona wziąć. Chciałbym wziąć to. No i enchant. I tak, to jest nasz ekwipunek, te cztery tutaj. Więc teraz tak. Teraz niektóre rzeczy idą jeszcze na pasek wyboru. Więc łódka idzie na pasek. Nie widzę wiadra, więc F. Yy, nie widzę łuku, więc też F. Wędka może pójść na pasek. Yy, to jeszcze idzie na pasek. To zostaje tutaj. Dobra, no i w tym momencie z- zabieramy wszystko po prostu z tej skrzyni, co jest ustalone. O nie! Bo ja to ustaliłem jakby... O nie! Ale fail! O no!
No, tyle rzeczy bym zostawił, super. Czyli jeszcze trudniejsza decyzja. Co wywalić, a czego nie wywalić? A... A... Um, tia. Holy shit. Po prostu, kurde, no. Potrzebuję kilku slotów. Sloty to są te książki najprawdopodobniej i customowe potki. Zróbmy inaczej. To są... Albo mam dla was propozycję. Yy, żeby po prostu zaoszczędzić miejsce, to jeśli ktoś dobrze po angielsku umie, to teraz tak, yy, masz użytkowniku chwilę, żeby zapauzować ten materiał i przeczytać sobie tą książkę. To jest pierwsza strona, to jest druga strona. No już ogarnąłeś co trzeba? Dobra. Druga książka. Pierwsza strona. I druga strona książki. Myślę, że już zdążyłeś sobie ewentualnie zrobić coś, co tam chciałeś. No i jeszcze tu jest sześć stron, więc po prostu teraz będę przejeżdżał, tak raz na jakieś trzy sekundy, żebyś sobie zdążył zatrzymać. A ci, co nie czytają, to mogę zachęcić jedynie do zostawienia suba na kanale i, i łapki pod filmem, bo jest to super motywujące. No i co? Te książki idą tutaj. I trzy sloty zaoszczędzone. Wszyscy zadowoleni? Zajebi-, yy, super. Teoretycznie z takim zestawem byłbym już w stanie wyruszyć. Aczkolwiek chcę sobie jeszcze wziąć strzały. Więc... Yy, um, um, mam jakiś totalny syf. Taki, taki useless syf.
Dobra. Zdobędę to siodło jakoś. I cóż, czy ja jestem w stanie zostawić tamte przedmioty? Jestem. Czy ja mam łóżko przy sobie? Nie, jeszcze, jeszcze miejsce na łóżko. Dobra. Motyko siema. I bierzemy sobie cyjanowe łóżeczko. Teraz tak, yy, pamiętam, że zmierzaliśmy nie w tamtą stronę, tylko w tą stronę. A więc no cóż. Yy, trzyodcinkowa chyba przygoda. Jeszcze sobie przypomniałem, a nie, węgiel już zgarnąłem? Dobra, to dziewiętnaście węgla sobie odpuszczę. To fajna przygoda w sumie dla nas, bo no, ogarnęliśmy dosyć dużo rzeczy. Trzy odcinki w zasadzie były wokół tego tylko. A na obecną chwilę y, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku wyruszymy już w podróż, a no cóż, pewien rozdział życia postaci został zamknięty, mianowicie yy, myśleliśmy, że znaleźliśmy dom, ale co chwilę nam się ktoś wbija na chatę, więc nie znaleźliśmy. Ale cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!